Pochwalony Jezus Chrystus. Mamy piątek, kolejny dzień wakacji. Może ktoś kończy dzisiaj pracę i znów będą wakacje. Bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Dzisiaj mowa jest o Panu Jezusie w Nazarecie. Powątpiewali o Nim, a Jezus rzekł do nich: tylko w swojej ojczyźnie i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I niewiele zdziałał tam cudów z powodu ich niedowiarstwa, z powodu ich wątpliwości. Jakie to jest dziwne, że można być tak blisko Jezusa, tak bardzo z Nim związanym od samego początku i przez wątpliwości nie doświadczać łaski. Oni doświadczali tego, że Jezus jest obok, ale przez podsycanie wątpliwości w sobie Jezus niewiele mógł tam zdziałać. I nazywa to Pan Jezus, tam gdzie Jezus nie może działać, nazywa to, że jest lekceważony. Tam, gdzie moc Boża jest uwięziona przez nasze niedowiarstwo, przez nasze mówienie, Bóg tego nie zrobi, nie wierzę w uzdrowienie, nie wierzę w uwolnienie. Tam, gdzie Bóg jest w ten sposób lekceważony, nie ma cudów. Ale Ewangelia nazywa to lekceważeniem Boga. Budzenie wątpliwości. Wątpliwości będą. Każdy z nas je ma. Ja też mam wątpliwości. Natomiast czymś innym jest, że mam wątpliwości, miewam wątpliwości, a czymś innym, że podsycam wątpliwości, że chcę, żeby było ich więcej. Znaczy, może to jest źle powiedziane. Wchodząc w nie, sprawiam, że jest ich więcej. Jak się zatrzymujesz na wątpliwościach, one się będą rozwijały, będą rosły. Tam, gdzie będziesz wpatrzony, tam błogosławisz temu. Tam sprawiasz, że to się rozwija w tobie. Dlatego odwróć oczy od wątpliwości, a zacznij patrzeć w Jezusa. Zacznij patrzeć w to, co buduje twoją wiarę, a nie to, co cię oddala od Chrystusa. To są nasze wybory. Podobnie jest z pokusą. Możemy patrzeć się na pokusę i mówić, tak nie zrobię, ale jednocześnie patrzę się i ona się przez to rozwija w nas. A mamy odwrócić oczy od pokusy i patrzeć na Chrystusa. W tym jest moc Boża, że przed oczami mam Boga, a Jego rozwijam. Chcę, żeby obecność Boża rosła we mnie. Zobaczcie, jak istotne są nasze wybory. Wątpliwości będziemy mieli, ale nie rozwijajcie wątpliwości w sobie. Rozwijajcie światło Boże, moc Bożą. Proście o Ducha Świętego, który nas będzie prowadził w kierunku od wątpliwości do obecności Bożej. Na to wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie piękny weekend. Niech Boża obecność przenika wszystko, co robicie, kim jesteście. Niech to będzie w świetle Bożym. Proponuję modlitwę. Być może ktoś by chciał się pomodlić z Matką Bożą. Dawno nie modliliśmy się litanią loretańską. Zachęcam, żeby tutaj kliknąć i pobyć przy Maryi. Niech ona nas dalej poprowadzi przez ten dzień. Albo też teledysk Mocny w Duchu, który jest z boku. Do zobaczenia.